Ustawiają się wszyscy tak, aby potem móc cieszyć się zdjęciem, które zostanie wykonane. Za delegacją gmin partnerskich i pracowników Urzędu Miejskiego i Gminy w Ogrodzieńcu pojawia się duża ekipa uczniów. To uczniowie szkół, nie tylko z Ogrodzieńca. Bardzo prosimy, aby wszyscy bliżej środka się ustawiali. Puszczamy dzieci przodem. Zespół szkolno-przedszkolny w Ogrodzieńcu obejmuje szkołę podstawową imienia Stefana Żeromskiego i przedszkole w Ogrodzieńcu. Witamy maluchy! Szkoła posiada bogatą bazę dydaktyczną, między innymi pracownię komputerową. Jest oczywiście także kompleks sportowy Orlik dwa tysiące dwanaście. Mają zatem gdzie ćwiczyć i jest gwarancja, że będzie nam rosło zdrowe, młode pokolenie. Gimnazjum w Ogrodzieńcu funkcjonuje od września dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, powstało w wyniku reformy edukacji. Także szkoła podstawowa w Ryczowie to ko-, to kolejny, kolejna ekipa dzieci i młodzieży i szkoła podstawowa w Podzamczu. A zatem, proszę Państwa, oklaskujemy teraz tych najmłodszych. Przyszłość gminy Ogrodzieniec. Nie tylko przyszłość gminy, ale w ogóle przyszłość naszego kraju. Proszę zwrócić uwagę na to, że liczna grupa dzieciaków się pojawiła. To dobrze, bo wszyscy narzekamy, że mało mamy dzieci. Powinno być ich więcej, ale tu w Ogrodzieńcu wszyscy poważnie podeszli do problemu i są dzieci. To jest najważniejsze, że są dzieci. Teraz przed estradą ustawia się szkoła podstawowa w Ogrodzieńcu. Oj, pofrunęła moja karteczka gdzieś daleko. I następna też pofrunie. No ale jakoś sobie z tym wszystkim poradzę. Bardzo dziękuję. Wietrzyk wieje. Witamy dzieci i młodzież. Witamy, pozdrawiamy ich bardzo serdecznie. Szkoła podstawowa numer jeden, akurat na wprost mnie. Teraz podchodzi szkoła podstawowa Giewło. Tam uczęszczają dzieci z pięciu miejscowości. Łącznie uczy się osiemdziesięciu dziewięciu uczniów w klasach od jeden do sześciu i pięćdziesiąt dzieci z dwóch oddziałów przedszkolnych. W dwa tysiące jedenastym roku budynek przeszedł kompleksowy remont. Szkoła ma również piękne, wielofunkcyjne boisko.
Zapraszamy dzieci, ustawiamy się. Kochani, przesuwamy się tak, żeby można było zmieścić na tym placu wszystkich, którzy dziś tutaj świętują czterdziestolecie. A zatem przesuwamy się w stronę mażoretek i w stronę tego dużego namiotu. Bo jeszcze za wami, za dziećmi i młodzieżą ze szkół gminy Ogrodzieniec jeszcze są inni uczestnicy tego dzisiejszego festynu. Są to pracownicy Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury oraz ci, którzy uczęszczają na zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jest także zespół Echo, zespół seniorów, zespół folklorystyczny Wrzos. O, dotarła do nas także szkoła w Podzamczu. Witamy, brawa dla szkoły w Podzamczu. A za nimi, za szkołą z Podzamcza, Uniwersytet Trzeciego Wieku Ogrodzieniec. To bardzo ładne określenie, kiedyś mówiło się seniorzy, ale tak mi się zdaje, że chyba już też plasuje się w gronie tych, którzy na ten Uniwersytet Trzeciego Wieku powoli powinni się zapisać. Grunt, że nie tracą, nie marnują czasu, chodzą na zajęcia, pilnie uczą się. Wszystkiego, proszę Państwa, bo w każdym wieku można się wszystkiego nauczyć. Zespół Echo tuż za Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Pozdrawiamy zespół Echo! Działają od dziewięćdziesiątego drugiego roku. W repertuarze mają ponad trzysta piosenek różnych. Między innymi piosenki biesiadne, a potem zespół Seniorzy zaraz za zespołem Echo. Początkowo działali pod nazwą Chór Seniora od dziewięćdziesiątego drugiego roku. Reprezentują gminę na spotkaniach artystycznych seniorów w Międzyzdrojach, na wojewódzkim przeglądzie zespołów artystycznych działających przy Polskim Związku Emerytów. Za seniorami gimnazjum w Ogrodzieńcu. Pozdrawiamy Ryczowianki w strojach ludowych. A gimnazjum z portretami. No, też ciekawe, kto też na tych portretach widnieje. Chyba pana burmistrza rozpoznaję w środku. Jest przewodnicząca rady, podpowiada mi tu pani przewodnicząca, że też jest na portrecie i sekretarz gminy. No brawa dla młodzieży gimnazjalnej, która tak pięknie uwieczniła tych, którzy władają gminą Ogrodzieniec. I gimnazjaliści z transparentem czterdzieści lat minęło. No tak, czterdzieści lat, może dla was to jest już taki okres czasu, który wydaje się, że to strasznie długo, ale to zaledwie w historii gminy jedna chwila.
No i na końcu pojawia się orkie- pojawiają się orkiestry. Orkiestra Dęta z, z Giebła. Zapraszamy orkiestrę też tutaj bliżej. Wszyscy się chyba zmieścimy. I strażacy na końcu, strażacy z O S P Ogrodzieniec. Ten sygnał tym razem nie oznacza wyjazdu do pożaru, ale daje sygnał do rozpoczęcia wielkiej imprezy festynu czterdziestolecia Ogrodzieńca, czterdziestolecia powrotu Ogrodzieńca do grona miast. I to już jest chyba koniec tej wielkiej, wędrującej ulicami Ogrodzieńca ekipy, a zatem chyba, panie burmistrzu, trzeba będzie zrobić zdjęcie. Jak my to teraz ogarniemy i gdzie patrzymy? Patrzymy chyba w okno. Nie patrzymy w okno. Za bardzo wystaje namiot estrady, a zatem, proszę państwa, chyba trzeba będzie zrobić tylko zdjęcia cząstkowe, a potem przy pomocy tak zwanego Photoshopa poskładać je i tak się wszyscy jakoś na tym zdjęciu odnajdą.
Znaczy,
Skoro jesteśmy już wszyscy, to myślę, że ja sobie teraz przejdę do pana burmistrza. Proszę państwa, oddaję mikrofon burmistrzowi. Pan Andrzej Mikulski.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo się cieszę, że udało nam się tak licznie tutaj zgromadzić. To chyba po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna, być może od pierwszy raz przez czterdzieści ostatnich minionych lat nie było takiej okazji, żeby się tu zgromadzić. Drodzy Państwo, na nasze uroczystości, których program tutaj pewnie był już przedstawiany, zaprosiliśmy naszych przyjaciół z zagranicy, naszych partnerów z gmin włoskiej, niemieckiej, słowackiej i węgierskiej. Stoją tutaj obok mnie, po mojej najbliższej prawej stronie stoi pan wiceburmistrz Michał Kapusta z, ze słowackiego miasta Spiskie Podhradie, którego witamy bardzo serdecznie. Pan burmistrz Edgar Buchwald to burmistrz miasta Groß-Bieberau z Niemczech w Hesji. Chciałbym powiedzieć, że w ubiegłym roku w maju byliśmy z orkiestrą na siedemsetleciu obchodów nadania praw miejskich miastu Groß-Bieberau, czyli o wiele mają większe tradycje jak my. Byliśmy bardzo dobrze przyjęci. Podobny korowód był tam organizowany, stąd też pomysł, żeby się dzisiaj w ten sposób spotkać.
Dalej nasz przyjaciel z Włoch, z gminy Melissano, Roberto Falconieri, którego Państwo dobrze znają, bo jest u nas często. Mówi, że przyniósł słońce. Myślę, że tak będzie. I tu będę miał największy problem w odczytaniu nazwiska. Pani burmistrz e, gminy Bogacz na Węgrzech. Panie Jacku, czy pan mi pomoże? Pan jako radiowiec.
Spróbuję. Wprawdzie po węgiersku umiem jedno zdanie. Lengyel, Magyar, Keciu, Borat, czyli Polak, Węgier, dwa bratanki, ale pani burmistrz Csendesné Farkas Edit. Zastępca burmistrza pan Zoltan Peter jest poza sceną. Jest jeszcze także radny pan Istvan Kocsis. A teraz może dam mikrofon pani tłumacz, a my podzielimy się, panie burmistrzu, tym drugim. Panie burmistrzu, to też działa.
Tak, bardzo fajnie. Ja jeszcze poproszę panią tłumacz języka włoskiego, bo gdzieś tu na pewno jest między nami. Jest, jest. Zapraszam pani Aniu do nas. <laughs> Tak jest. Zapraszamy do nas na scenę. Pan burmistrz Roberto rzeczywiście przyniósł nam słońce z, ze słonecznej Italii. E, gminy partnerskie, których mamy cztery, położone są w różnych częściach Europy. Najdalej położona jest gmina Melissano, dwa tysiące kilometrów od Ogrodzieńca. Następnie około tysiąca kilometrów dzieli nas do Gross-Guderau, około czterysta pięćdziesiąt kilometrów dzieli nas do Bogacza i około dwieście kilometrów dzieli nas do Spiskiego Podhradia. Chciałbym bardzo serdecznie jeszcze raz powitać naszych gości z zagranicy i przekazać im gorące pozdrowienia od mieszkańców Ogrodzieńca. Chciałbym również wyrazić wielką radość, że wszyscy jako członkowie Unii Europejskiej mamy w tej chwili możliwości wymiany doświadczeń samorządowych. Możemy wzajemnie podpatrywać, co się dzieje w naszych gminach i skorzystać również z doświadczeń, które w pozostałych krajach są. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. Jeżeli można o kilka słów, krótkich pozdrowień, to jest teraz na to pora.
Oh, I say, hey, pardon, I have a problem with my prosthesis, so I uh, cannot speak along to you. I say hello, and we are, we come from Frankfurt, from Groß-Bieberau near Frankfurt, and we brought the sun with us, and we show, I, I think, I wish for you and us a very nice festival. Thank you very much for giving your host here, and uh, I think we have a nice time here.
Pan burmistrz Niemiec serdecznie wita wszystkich. Też twierdzi, że przywieźli oni słońce, niekoniecznie Włosi. Także wszystkich wita bardzo serdecznie i dziękujemy za zaproszenie.
Dzień dobry a tutti voi. Eh, ci conosciamo ormai da tredici anni, molti di voi sono cresciuti pure e abbiamo accettato come sempre con grande gioia senz'altro e con grande entusiasmo l'invito che ci è stato fatto dal sindaco di Ogrodzieniec. E questa è l'Europa che vogliamo, l'Europa dei cittadini, l'Europa dei popoli, l'Europa quella che conta effettivamente.
Witamy, dzień dobry. Pan burmistrz zna kilka słów po polsku, także powiedział dzień dobry. Jeszcze raz dziękuję również też za zaproszenie. Od trzynastu lat przyjmuję to zaproszenie tutaj od pana burmistrza. Patrzy na państwa wszystkich i twierdzi, że takiej właśnie Europy nam trzeba. To jest właśnie Europa dla nas, czyli mieszkańcy, my wszyscy.
Vi aspettiamo in Italia, sindaco.
Czekamy na pana burmistrza we Włoszech.
Ci stiamo stancando un pochino, però lo facciamo con gioia. È da ieri che ci stiamo dando da fare per regalarvi un po' di sole, quello nostro, italiano. Ieri abbiamo consentito la processione, oggi la sfilata. Il sole è un caldo invito a venire in Italia. Viva Ogrodzieniec!
Jesteśmy tutaj od wczoraj, uczestniczyliśmy w procesji Bożego Ciała. No i dzisiaj przywitało nas tego popołudnia takie piękne słońce. Roberto twierdzi, że jest to słońce włoskie, które zaprasza pana burmistrza do nas, do Włoch. Także niech żyje, niech żyje Ogrodzieniec.
Én Magyarországról, Bogácsról szeretettel hozom a bogácsiak üdvözletét, és gratulálok a városnak a negyven éves városi rangjához, és polgármester úrnak köszönöm szépen a meghívást. Tudom, hogy önök nagyon sokan tudják, hogy hol van Bogác, várjuk is önöket nagy szeretettel Bogácsra, és ígérem, hogy mi is gyakrabban fogunk ide jönni. Én személy szerint tíz éve, hogy voltam itt utoljára Ogrozsinyecben, a város azóta nagyon sokat szépült, fejlődött, gratulálok hozzá az ogrozsinyecieknek, és gratulálok ehhez a szép rendezvényhez is, amit itt együtt közösen tudunk ünnepelni. Köszönöm szépen!
Witam wszystkich i dziękuję za zaproszenie. Ja przyjechałam z Węgier, z Bogacz. Na pewno dużo z Was, z Państwa znacie już Bogacz. Serdecznie wszystkich zapraszamy do naszego miasta i gratulujemy tą piękną uroczystość, czterdziestolecie waszego święta i zapraszamy na Węgry.
Pozdravujem všetkých v Ogrodzieńcu. Prišli sme zo Spišského Podhradia, je to mesto pod Spišským hradom, pod Vysokými Tatrami, pod Spišskou kapitulou. Teším sa, že je tu dneska pekne, že máte štyridsať rokov výročie gminy, je tu plno, plno krásnych detí, dospelých, starších seniorov. Pozdravujeme vás všetkých a prajem vám príjemné oslavy, všetko dobré, deň dobrý.
Brawo. Proszę Państwa, myślę, że słowackiego nie musieliśmy tłumaczyć, większość udało nam się z-, zrozumieć. Natomiast ja chciałbym do tej współpracy międzynarodowej dołożyć to, że ta współpraca przekłada się już z poziomu takiego czysto kurtuazyjnego, oficjalnego na poziom współpracy bezpośredniej. Od pewnego czasu z gminie włoskiej mamy współpracę gospodarczą. Od, od kilku już lat funkcjonuje spółka polsko-włoska, e, która zaopatruje nasz kraj w wyroby produkowane na, we Włoszech. E, jak już wspomniałem, byliśmy bardzo ciepło przyjęci w Niemczech. E, myślę, że współpraca młodzieży pomiędzy naszymi krajami ma szansę dużego rozwoju. E, blisko nam też na Słowację. E, wyrażam wielką nadzieję, że może uda się również tą współpracę pomiędzy naszymi krajami w zakresie współpracy młodzieżowej, czy też zespołów artystycznych kontynuować. E, Bogacz jest nam bardzo dobrze znany. To pierwsza gmina, z którą nawiązaliśmy współpracę. Myślę, że część mieszkańców Bogacz odwiedza i będziemy to robić w następnych latach. Jeszcze dwa zdania dla pani przewodniczącej.
Tak się składa, że jak ja biorę mikrofon do ręki, to wszyscy myślą, że będzie o historii. I będzie. Yy, Ogrodzieniec prawa miejskie uzyskał przypuszczalnie w czternastym wieku. Yy, Nie ma aktu założycielskiego, więc nie wiemy na pewno, ale już pod koniec czternastego wieku w aktach sądowych było zapisane, że wójt z Ogrodzieńca, czyli wójt był z miasta. Straciliśmy prawa miejskie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku wraz z setkami innych polskich miast. I dopiero po stu latach, przeszło stu latach, te prawa miejskie odzyskaliśmy. Jesteśmy małym miasteczkiem, ale jak widać ogromnymi sukcesami i z wielką nadzieją na dobrą przyszłość. Życzę Wam, moi drodzy, dobrej zabawy. Bawmy się, cieszmy, radujmy. Mamy tyle atrakcji dzisiaj, że sądzę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeszcze raz zapraszam do dobrej zabawy. Uroczystości uważam za otwarte.
Bardzo dziękujemy pani przewodniczącej, panu burmistrzowi, dziękujemy gościom, pozdrawiamy. Mamy nadzieję, że tak jak i wszyscy obecni będą się świetnie bawić. Dziękujemy wam. Thank you very much. Dankeschön. Grazie, grazie, molto grazie. I życzymy miłej zabawy. Proszę państwa, za moment powinien się pojawić tak mała techniczna uwaga. W tej chwili będzie potrzebny nam plac, proszę państwa, ponieważ wystąpią mażoretki.